Witam, z tej strony Adam z MacuStudio. Widzicie, startujemy z basenu i za zadanie mamy yy, ewakuować trzech kolesi i zabić piętnastu. Masakra. Jak widzicie, nie cackam się z terrorystami, ale już... Fuck! What the... No dobra. To niech oni sobie idą tam, ja pójdę tędy. Nie chcę się go skuwać, gadać z nim. Co on taki pośpieszny? Dobra. I teraz będziemy czyścić. Wybuchnie to czy nie? Dobra, drzwi. Takie moje chłopasie, ptasie. Uuu, ja biegnę. Dobrze. Gdzie oni się tak kurna łoją? A, też chcę. Ej, co tam się dzieje w ogóle? Ktoś ciągle ginie. Też chcę się z nimi tam mordować. No, czwóreczka, proszę. No. Wychodzimy na ulicę, czy nie bardzo? Ja skorzystam. To jednak nie. Cóż, ktoś tu musi wejść, sprawdzić. Pewnie ja.
T O C to entry team. Hostage secured and receiving medical aid. Good work.
T O C to entry team. Hostage secured and receiving medical aid. Good work.
Chyba coś mi trochę dłużej zejdzie w ta mapka.
T O C to entry team. Hostage secured and receiving medical aid.
No i trzeba sprawdzić wszystkie.
Good work.
Wszystkie, wszystkie możliwe.
Suspect in custody.
Ja pierdzielę, czemu oni się tłuką, a ja nie? Z drogi, teraz ja chcę ich zabijać. Tak właśnie, o tym mówiłem.
Suspect in custody.
Mi się wydaje, czy szliśmy ten... Z drogi jest mój, mamo! Się rządzą wieśniaki. O, tam byliśmy. A, super.
Raven to entry team.
Brawo.
Mission complete.
Tak właśnie, tak to się robi. Szybka akcja. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie do mnie, krytykujcie, bo gram jak noob czasem. Chcecie grać ze mną w tą grę, to napiszcie do mnie, to wam pomogę to wszystko załatwić, żeby to właśnie zrobić, czyli grać ze mną i z moimi kolegami przez Hamachi tam się zalogujemy i będziemy grać, także spoko. No to piszcie, dobra, na razie.
Copy, T O C. Mission complete.